Formujemy krąg wokół flagi, tak jak rok temu stali policjanci, którzy mieli w oczach strach i zagubienie, tak samo jak i my. My dzisiaj transformujemy strach w miłość, podział w jedność. Czyli słuchajcie, pamiętacie, jak było rok temu? Dzisiaj będzie inaczej, bo my stoimy w tym miejscu i my w naszych sercach ból sobie nawzajem transformujemy i idziemy w jedność, wolność, pokój, miłość, czyli chwytamy się za ręce.
A ty, czy ty drzewo przyjdziesz też, gdzie wisi już ktoś podobny zabił drzewo.
Kochani, bardzo proszę, chwytamy się za ręce, otaczamy flagę.
O tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się.
Tworzymy krąg. Kraków, proszę o pomoc.
A ty, czy ty dzisiaj przyjdziesz też?
Otaczamy naszą flagę, otaczamy flagę Polaków, polskiego narodu.
Tu woła nas ktoś, kto przed nimi zbiegł.
Chwytamy się za ręce. Transformujemy wszelką złość, to, co
O tym, co się tu
Ludzie tworzą kordon wokół
przyniósł system,
działo, każdy
narodowej flagi.
poczucie miłości, poczucie radości, poczucie wolności.
pod drzewem dziś to wszystko skończy się. A ty, czy ty tutaj przyjdziesz też? Pod drzewem jak cień, wolność kusi cię.
Przepiękne.
O tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się. Czy ty pod drzewo przyjdziesz też, gdzie wisi już ktoś podobny zabił drzewo?
Przepiękne, co teraz ludzie robią.
O tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się. A ty, czy ty dzisiaj przyjdziesz też? Tu woła nas ktoś, kto przed nimi zbiegł. O tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się.
Nie tam dalej, nie. No bo tutaj już tutaj stoją, no to...
Czy ty pod drzewo przyjdziesz też, gdzie wisi już ktoś podobny zabił drzewo? Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się. A ty, czy ty dzisiaj przyjdziesz też? Tu woła nas ktoś, kto przed nimi zbiegł. O tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się. Czy ty pod drzewo przyjdziesz też, gdzie wisi już ktoś, podobno zabił trzech.
No, ja też mam rękę jedną zajętą.
Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się. A ty, czy ty dzisiaj przyjdziesz też? Tu woła nas ktoś, kto przed nimi zbiegł. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się.
Jest nad nami.
A ty, czy ty tutaj przyjdziesz też? Pod drzewem jak cień, wolność kusi cię. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się. A ty, czy ty dziś założysz też naszyjnik jak wąż, oplecie czule cię? Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się. A ty, czy ty już poczułeś też, że wciąż wybór masz, czy poddać się, czy nie? Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się. A ty, czy ty zdecydujesz też, że już nie da się stać, na oślep trzeba biec. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się. A ty, czy ty już rozumiesz też, czy chcemy, czy nie, czeka na nas śmierć. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko zacznie się. A ty, czy ty pod drzewo przyjdziesz też, gdzie wisi już ktoś, podobno zabił trzech.
Ale ewidentnie by im się należało postać w środku.
Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie.
Policja powinna być w kordonie
Pod drzewem dziś to wszystko skończy się.
naszym.
A ty, czy ty dzisiaj przyjdziesz też? Tu woła nas ktoś, kto przed nimi zbiegł. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się. A ty, czy ty zdecydujesz też, że już nie da się stać, na oślep trzeba biec. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie.
Drzewem dziś to wszystko skończy się, a ty, czy ty już rozumiesz też, czy chcemy, czy nie, czeka na nas śmierć. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko zacznie się, a ty, czy ty pod drzewo przyjdziesz też, gdzie wisi już ktoś, podobno zabił drzewo. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się, a ty, czy ty dzisiaj przyjdziesz też? Tu woła nas ktoś, kto przed nimi zbiegł. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się, a ty, czy ty tutaj przyjdziesz też? Pod drzewem jak cień, wolność kusi cię. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się, a ty, czy ty dziś założysz też naszyjnik jak wąż, oplecie czule cię. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się, a ty, czy ty już poczułeś też, że wciąż wybór masz, czy poddać się, czy nie? Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się, a ty, czy ty zdecydujesz też, że już nie da się stać, na oślep trzeba biec. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się, a ty, czy ty już rozumiesz też, czy chcemy, czy nie, czeka na nas śmierć. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko zacznie się.